Siema widzowie, dzisiaj gramy w Fortnite i jest odcinek polecany przez widza, widzowie, dlatego to jest odcinek polecany przez widza. Ten odcinek był polecany na moim Discordzie, na kanale Pomysł na odcinek. Napisał tak: mam pomysł, może musisz przez całą grę autem, czyli muszę jeździć całą grę autem. Możesz wyjść, coś zlutować. Oczywiście jeździć autem. <clears throat> Więc dzisiaj taki właśnie nagrywamy odcinek od widza polecany. Dobra, to muszę jeździć autem, coś jakoś zlutować. Umówmy się tak, widzowie. Mogę raz wyjść, coś zlutować. Jak to nazwał widz. Dobra, my już się widzimy w rundzie. Dobra widzowie, my już jesteśmy w rundzie. Trochę laguje. Nawet nie trochę. Aż bardzo. Przepraszam, widzowie, teraz będą takie dźwięki. Chwilę. Dobrze. To my lecimy na Utopię. Polećmy tam. Coś zlutujmy. Jeden raz mogę coś zlutować. Jeden raz. I od razu do auta. Czyli teraz lecimy coś zlutować i od razu do auta. Umówmy się, że mamy tak na zlutowanie 2 minuty. Będę miał na zlutowanie. Już widzicie, minuta jest nade mną była. Dobra. <clears throat> Co zlutować? Lutujemy. Teraz, dobra. Lagi, przepraszam. Lagi. Jest. Leży jeden szkibidi. I widzowie, zapomniałem wam powiedzieć, zrobiłem sobie utrudnienie. Czekajcie, widzowie. Jak widzicie, w lewym dolnym logu, dolnym, pamiętajcie, i tam widzicie, że nie mam HP. Sobie zrobiłem tak, że nie będę widział HP, bo to by było za łatwe. Dlatego będziemy próbować zrobić wina, ale dzisiaj raczej wina nie zrobimy, na pewno.
Dobra, widzowie, zaraz się kończy nam lutowanie czas. A ja kewa nie mam. Jakoś będę musiał zdobyć. O, ostatnia minuta. Dobra. Kewa. Dobra, ale też bez przesady, bo ja muszę to jeszcze... Po prostu nie będę się lutował, jak nie znajdę auta. Będę szukał auta. Będę fragował, tylko szukał auta. Najlepiej to już szukać auta. Ostatni lut. Od teraz już się nie lutuję, widzowie. Tylko muszę szukać auta. Czy to będzie w ogóle jakieś auto? Nie, raczej nie wiem. Ja mam nadzieję, że to będzie. O, jest! Dobra, widzowie. Czas. Start. Jest? Chyba już mam ogarniętego. Czekajcie, ja muszę wejść na auto. Tak, mogę być, widzowie. Pamiętajcie, że ja nie widzę swojego HP. Mogę coś zbudować? Dobra. Ja nie widzę HP, to jest najgorsze. Dobrze. Czekajcie. Dobra, widzowie. Jak uda nam się coś tutaj ugrać. Nasz cel to są 3 fragi dzisiaj, widzowie. Nasz cel. Nie, dzisiaj nie jest win, tylko 3 fragi. Będzie ciężko, wiem. Ja teraz muszę tak. Dobrze. Ej no. Nie mogę wsiąść. Dobra. Znaczy jak wysiadam na przykład, widzowie, to ja szybko wskakuję, żeby nie było. A nie, czekajcie, tego nie mogę mieć.
Jakbym widział swoje HP, to bym wiedział, czy uciekać. What? What? Nie no. Widzowie, cel nieukonany. Zrobiliśmy jednego fraga. Przepraszam, że tak krótko. Ale wiecie, utrudnienie było mocne, bo nie widziałem swojego HP. No i co, ja się z wami żegnam. Widzimy się w innych kolejnych odcinkach, może dłuższych, może krótszych. Życzę wam fajnych wakacji i może będzie jakiś live. Klikajcie subskrypcję, łapkę w górę, bo na 50 subskrypcji będzie duży live. Link w opisie, macie link do mojego Discorda, wbijajcie tam, wszystko wiecie, czy jest odcinek, czy live, wszystko o tym mówię. Dlatego ja się z wami żegnam. No i co? Cześć.